Pochodzący z Tarnobrzega muzyk, kompozytor, autor tekstów, nauczyciel i społecznik spełnia swoje wielkie marzenie. Paweł Gospoś podjął się dużego wyzwania i wydaje debiutancką płytę. Album Obudź się, całkiem nowe dźwięki lada dzień będzie dostępny na rynku. W realizację projektu zaangażowało się wiele uznanych osobistości ze świata muzyki. Muzyka w jego życiu obecna jest od dziecka. Angażował się w wiele projektów, współpracował także z wieloma artystami, ale cały czas marzeniem było wydanie własnej płyty. Po wielu latach zbierania doświadczeń plan ten udało się zrealizować.
Po przeprowadzce już do Kielc postanowiłem, że jak tego nie zrobię teraz, to już tego nie zrobię nigdy, więc wziąłem się za materiał, który w części już tam gdzieś wcześniej powstał. Dopisałem parę piosenek, znalazłem super aranżera, producenta muzycznego Adriana Stodolaka, któremu wysłałem materiał, no i on go po prostu ubrał w tak fajne nowe dźwięki, że stwierdziłem, że ten materiał chyba faktycznie warto wypuścić. I kiedy już skończyliśmy nagrywanie, złożyliśmy cały album, powiedziałem sobie, że daję sobie rok na to, żeby on przeleżał. Po roku, jak go odsłucham i stwierdzę, że takim samym uczuciem go darzę jak rok wcześniej, to działam. No i zacząłem działać.
Tak wyglądały początki, które pozwoliły na realizację kolejnych kroków. Kluczowe było znalezienie wydawnictwa, które będzie zainteresowane realizacją takiego projektu.
Wysłałem płytę do ogólnopolskiego wydawnictwa Requiem Records, to jest wydawnictwo jazzowe i byłem przekonany, że w ogóle żadnej odpowiedzi nie będzie, nawet przez to, że to wydawnictwo jazzowe. A piosenki, które wysłałem, to piosenki dla dzieci, młodzieży i dorosłych, potraktowane oczywiście w różny sposób gatunkowo, natomiast no nie do końca stricte jazzowe. No i okazało się, że tego samego dnia dostałem odpowiedź od wydawnictwa, że są zainteresowani, że biorą materiał, bo to materiał niszowy, nie ma takich propozycji na rynku i że jak najbardziej chcą wejść w współpracę.
Po nawiązaniu współpracy z wydawnictwem Requiem Records na nowo opracowano grafikę oraz projekt okładki płyty. Następnie rozpoczęto pracę nad realizacją piosenek. Co warte podkreślenia, wszyscy zaproszeni do współpracy artyści wyrazili swoje zainteresowanie.
22 listopada była już premiera, singiel razem z teledyskiem w wykonaniu Moniki Urlik. Monika Urlik przepięknie ten utwór też potraktowała. To jest taka świąteczna pastorałka. Myślę, że biorąc pod uwagę odbiór i to, ile osób już weszło na YouTube'a i ten teledysk obejrzało, mam nadzieję, że się spodobał. Znaczy po samych informacjach zwrotnych, które otrzymywałem, czy SMS-owe, czy poprzez Messengera, wszystkim ten utwór się podobał. Przypadł do gustu. Ja mam nadzieję, że pozostałe 9 również się spodoba.
Zanim poranek się zbudzi, ty śpi. Zanim nienawiść wśród ludzi, ty śpi. Oczka zmruż, ciemno już nad Betlejem, ciemno już.
Oprócz Moniki Urlik mamy Andrzeja Piasecznego, mamy Małgosię Nakonieczną i Kamila Bijosia z Sand Grace, mamy Kasię Kowalską. Na płycie również usłyszymy Aleksandra Szwarnowieckiego, dwunastolatka z Tarnobrzega, bardzo zdolnego chłopca, przed którym, myślę, duża wokalna kariera. Jeżeli tylko ta jego droga wokalna będzie fajnie poprowadzona. Ja cieszę się, że Tarnobrzeg też na tej płycie się pojawił i że Aleksander mógł z takimi wykonawcami na tej płycie się również znaleźć. Na płycie śpiewa jeszcze producent muzyczny, o którym już wspominałem, Adrian Stodolak, śpiewa Weronika Nowak. Ja popełniłem też <laughs> jeden utwór i na prośbę nie tylko znajomych, ale też podpowiedź wydawnictwa jeden utwór wykonuję na tej płycie.
Początkowo płyta Obudź się - całkiem nowe dźwięki miała służyć typowo pod potrzeby edukacji, ale duże zainteresowanie sprawiło, że koncepcja mocno się zmieniła.
Koniec końców, ponieważ miała być jako jeden krążek, wychodzi w albumie dwukrążkowym. Jeden krążek to będą wykonania tych 10 moich utworów przez znanych artystów, o których już przed chwilą wspominałem, a ta druga płyta będzie tak, jakie było założenie na początku, bardziej edukacyjna, w prostszych wykonaniach, tak żeby dzieciaki, młodzież, którym te piosenki, mam nadzieję, się spodobają, mogli sobie je śpiewać. Do tej drugiej płyty dołączone są również półplaybacki, więc plus książeczka z tekstami, więc taki pełny, pełny pakiet do tego, żeby go mieć i przytulić w domach.
Niebawem ukaże się druga piosenka z teledyskiem, którą wykona Aleksander Szwarnowiecki. Cały krążek będzie dostępny lada dzień i będzie można go nabyć m.in. poprzez stronę wydawnictwa Requiem Records, w Empikach oraz u samego Pawła Gosposia. Grono odbiorców powinno być szerokie, bo muzyka oraz teksty są bardzo uniwersalne.
Ja byłem przekonany, że ta robota taka najcięższa już jest za mną, a robota <laughs> najcięższa jest przede mną, ta związana z promocją. Natomiast cieszę się z tego, że gdzie nie wysyłałem tego materiału, to dostaję zwrotne, pozytywne odpowiedzi, czy to telewizyjne, czy radiowe. Więc no, mam nadzieję, że może nie sukces, bo ja też chciałbym tu wyraźnie, jasno powiedzieć, że mnie tu nie chodzi o bawienie się w celebrytę, bo już na to <laughs> jestem za stary. Natomiast chciałbym, żeby część mnie, która tam na tych płytach się znalazła właśnie jak najwięcej odbiorców i żeby te piosenki się po prostu podobały.